Siema, w tym poradniku pokażę Wam, jak wykonać płonącego awatara za pomocą programu GIMP w wersji dwa cztery siedem. Więc pobieramy program, link podany w opisie. Gdy go zainstalujemy, wchodzimy w niego. Wchodzimy w zakładkę plik, nowy. Wybieramy wymiary obrazu. Ja wybiorę dwieście pięćdziesiąt na dwieście pięćdziesiąt, żeby nie był zbyt duży i żeby nie było zbyt dużo roboty. Teraz wchodzimy tutaj. Wybieramy flagę German Smooth Flag. Rozmieszczamy ją na tle. Wchodzimy w zakładkę filtry, zniekształcenie i deformowanie. Teraz tutaj wszystko robimy według naszego pomysłu. Ja zrobię na szybkiego, żeby nie zajęło to za dużo czasu. Od razu przejdę do zwinięcia. No mniej więcej tak to wygląda. Jeśli ktoś chce jeszcze na to logo, to wchodzimy w dodatki. Logo. I żeby było pod tło, wybieramy rozżarzone. Wpisujemy nazwę. Ja wpiszę GIMP. Rozmiar, ja wezmę trzydzieści, ponieważ nie mam zbyt dużego obrazka. No mniej więcej tak to wygląda. Wchodzimy w edycję. Skopiuj. I edycja. Wklej. Teraz tutaj wchodzimy, żeby przesunąć to.
No i tutaj przesunęliśmy, teraz możemy to zapisać. Zapisz jako. Nazwa będzie na przykład Avatar. Zapisz na pulpicie. Wybór typu pliku. Ja wybiorę obraz J P E G i zapisz. Zapisz. Jak widać, pojawił nam się awatar. No i jest on w rozmiarach takich, jakich daliśmy. Więc to było na tyle. Dzięki za obejrzenie mojego poradniku. Nara.